Pieniążki dla pana. O nie! Przepraszam! Siemanemaneczko! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wracamy do Paint the Town Red, jeżeli jesteście ciekawi. Co dzisiaj, jakie nowe mapki przyniósł workshop, to zapraszam na intro. Dobra, więc tak jak zawsze zagramy kilka mapek, zobaczymy dwie, trzy, zobaczymy, jak długo będą one tutaj, jak będą dużo czasu poświęcały i kolejną mapką tutaj na liście naszych tutaj zasubskrybowanych z workshopa to Chicago Roof Walkers, czyli no tutaj chodzący po dachach Chicago. Spróbujmy, przechodźmy do mapki. Dobra, jesteśmy już w grze i to jest chyba pierwszy raz, kiedy nagrywam tak późno. Jest pierwsza w nocy, a ja zaczynam właśnie nagrywać. Czy to będzie działało? Nie, myślałem, że się przechyli, tak wiecie, o co chodzi, nie? Aczkolwiek się nie przechyliło. Co tutaj jest? Tutaj są jakieś bronie. Okej, tam jest jakiś facet, czy to jest babka? Facet, nagina facet w oknie. Jesteśmy ogólnie na dachu i prawdopodobnie będziemy musieli przechodzić po tych dachach w różne miejsca po to, aby zabić wszystkich, więc dobra, weźmy sobie jakąś broń. Zacznijmy może z... Co to są? Nie wiem. F, ale wyrzućmy to. Zacznijmy z taką bronią, chociaż nie no... O nie. To wypadło na dół? Nie, jest tutaj, dobra, bo jest dość ciemno, więc odłóżmy to na razie tutaj. O nie, to znowu spadło na dół prawie. Czy da się to jakoś odłożyć, żeby to nie wypadło? No teraz prawie odłożyłem. Mogę przejść przez drzwi? Nie mogę. Tego faceta załatwimy dość szybko, a takim prostym sposobem. Nożem. Czemu by nie? Giń. Giń. Dobra, odciąłem ci głowę, więc ty chyba nie żyjesz. A czy reszta mnie zaatakuje jakoś przez to, że cię zaatakowałem? Raczej nie powinni. Ale muszę też zabić tamtych, więc ty musisz umrzeć. Przykro mi. Więc rzućmy tam w tamtych tym. I teraz tak. Tutaj, tam on jest mój, więc ja powinienem go jakoś uratować. Dobra, strzelmy do nich po prostu, żeby... Wiecie po co? Żeby rozpocząć sieczkę. Sieczka jest potrzebna i to dość, dość mocno jest potrzebna. Strzelmy do tego. Teraz oni powinni się zacząć tam wszyscy, wiecie, bić. A my powinniśmy zacząć działać po prostu. Weźmy też te klocki, które tutaj były. Wykorzystajmy wszystko, co mamy po prostu. Na sieczki, na zabawy. Tam też są tutaj panowie, ja bym chciał w niego na przykład trafić, ale nie trafiłem, więc pójdę po raz jeszcze po to. Po klocka. Okej, no jak słychać, ktoś tam już umiera. Nie wiem, strzelę w tamtego, rzucę. Nie trafiłem również. No przykro mi, wezmę jeszcze raz tą broń pojedynczą dubeltówkę. Chyba tak to się nazywa, co? Czy nie? Nie wiem, strzelę w tamtego. Po to, żeby No wiecie. Żeby tam się zaczęła jakaś jatka. O, tamten też dostał. No i to się nazywa piękno rzeczy. O, patrzcie, idzie do mnie jeden. Idzie do mnie któryś. I on chyba... O nie, dostałem i to tak dość mocno. Ta broń jest fajna. Dobra, mam ją. No nie wiem, idźmy dalej i próbujmy ich zabić. Dobra, więc ty musisz umrzeć. Wszyscy do mnie biegną. To niedobrze chyba. Chociaż wszyscy też, on bije na przykład się bił z tamtym murzynem złym. Znaczy złym, no złym, bo mnie zaatakował, więc raczej za dobry to on nie jest. O, wyrąbałem go z bloku. Znaczy z bloku, z dachu. Ty też raczej łatwo powinieneś spaść. No nie wiem. Myślę, że takich to ja powinienem na kopa załatwiać raczej. O nie, ten ma jakąś bardzo dużą broń, więc... Dobra, wrócę. Wrócę się po coś. Tu jest jakiś nóż, to chodźcie. Chodźcie na noże się pobawimy. Ty giniesz, ty giniesz. O, dobra, jednak nikt z was nie ginie. Muszę iść po broń w takim razie. I to potem jedną z lep. Chociaż nie, tu mam jeszcze ten miecz. Dobra, mieczem ich pozałatwiam. Wrócę do nich. A no i to wygląda na całkiem dużą mapkę, bo tu jest dużo rzeczy do roboty. Z tego, co mi się wydaje. O, myślałem, że mnie zabijesz. Jednak nie zabiłeś, więc się cieszę. Idźmy po broń. Weźmy tutaj naszą strzelbę. No i zobaczymy, czy będziemy musieli ją wykorzystać na kogoś ważnego, czy nie. Czy tam jest jakaś sieczka? No jest tam sieczka, chociaż nie na tyle, żeby jakoś tam... Strzelę tak, żeby tam coś się zaczęło dziać. Strzelę też w tamtych, żeby tam coś się zaczęło dziać. A w tych też strzelę, tylko chciałbym ich dwóch naraz załatwić, więc tak o, dokładnie. Stały mi dwa naboje, to tak średnio. Nie za dużo i nie za mało. Teraz wszyscy pójdą na mnie, dobra, spoko. Ja bym chciał, wiecie, tak spotkać ich, żeby tego dużego zastrzelić jednak. Dobra, zastrzeliłem, ale teraz ten musi dostać, bo mi się wydaje, że on dalej żyje. Ale może nie żyje, może nie. Może to jest tylko moja tutaj jakaś myśl. Ten miał coś w ręku. O Jezu, ten duży jeszcze żyje. On gdzieś uciekł, w dziwne miejsce. Nie, on tam ma jakąś broń. Stary! Dobra, ja spinkalam. Idę na dół. Zobaczymy, co tam jeszcze jest na dole do zgarnięcia. Tutaj coś jest? Nie, tu jest krzesło, więc zeskoczę na dół. Dobra, spadłem, ale nie najgorzej, dalej wyszło. Jakaś broń by mi się przydała i wolałbym, żeby to nie był stek. Tutaj jest mój, więc mogę pomóc mu. Nie, nie mogę, bo mnie uderzył ktoś z tyłu. Dobra, weźmy na przykład kij. Weźmy kij i ich tutaj spychajmy. Dobra, spych, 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 spych! Muszę uciekać, bo oni mnie tutaj no rozdupcą mnie, rozdupcą mnie. Nie mam z nimi szans na tyle, ile bym chciał mieć szans. Wejdę tutaj, tutaj ktoś nie żyje. Tu jest jakaś <gasps> O nie, umarłem. Kurde!
No nieźle, nieźle, niezła mapka. No 99 raczej bym nie zabił, znacie mnie, ale zrobimy to raz jeszcze, po prostu się rozejrzymy po tej mapce, bo wtedy zacząłem tak z grubej rury, teraz się rozejrzymy. A więc tak, my weźmiemy broń największą, no i pójdziemy na przejażdżkę. Pójdziemy się po prostu przejść, pójdziemy zobaczyć, co tam w trawie piszczy i co jeszcze można tam ciekawego znaleźć. Wydaje mi się, że nie za dużo rzeczy, aczkolwiek no, wiecie, no po to to robimy, żeby przeglądać się tym mapką. Tutaj jeden siedział, tam ktoś siedzi, o, tu jest jakiś bar. Czy tu jest jakaś kuchnia, tak? Tak, i tu można wejść. Co on robi? On z bronią tu stoi. Okej. Mogę tam wejść też? Mogę? Mogę zejść na dół. Ej! O nie, on nam... Gonią mnie! Panie ochroniarzu, pan coś zrobi. Pan też mnie goni? No, co to za ochrona jest? Przepraszam. Tu jest... Co? Gdzie ja jestem? <laughs> Halo? Czemu tam byli sami ochroniarze i policjanci i mnóstwo dziwnych rzeczy? Zobaczcie, ile oni mają broni. Ta mapka jest nie do przejścia. Dobra, zszedłem na dół. To nie za dobrze. Chciałbym wrócić na górę, bo tam było jeszcze pewnie dużo ciekawych rzeczy. No dobra, ale tych jakoś wyroluję. W sumie ich raz tak strzelić wszystkich naraz, patrzcie. No i zestrzeliłem trzech naraz, no. Dobra, wracam na górę, bo nieciekawie się podziało, muszę przyznać. Coś tu się popsuło, to nie tak wszystko powinno wyglądać. Ja wcale nie chciałem, żeby oni się tutaj zabijali. Przez to, że ja sobie wszedłem do jakiegoś dziwnego pokoju. Ale no tak to się skończyło. Wypad! Wypad! Dobra, nie, nie puszczą mnie, umarłem. Mniejsza! A raz jeszcze spróbuję. Dobra, teraz tam już byliśmy w tamtym pokoiku, więc idźmy tutaj na górę. Zobaczmy, co tu jest. Chociaż w sumie wszystko wiemy. Tutaj jest ten nasz kolega, którego chcą zabić, niestety, za coś. Ale ta mapka jest naprawdę bardzo rozbudowana i to tak, no, nieźle. Tutaj mają jakieś bronie, tu siedzi jakiś koleś. No tak bardzo chciałbym tak podejść i go zrzucić, ale mi się to udało? Chyba tak, chyba mi się to udało. Chociaż to nie wyglądało, jakby mi się coś udało. Zobaczmy, co jest tutaj. Tutaj jest jakaś siłka. Tutaj. Co ty robisz, szmato? Czemu on mnie uderzył tam? O nie, no tego też bym bardzo chciał. <laughs> No nieźle. Co tam jest? Są jakieś bronie. Dziwne to w sumie takie. A tutaj już sieczka się zaczęła, więc ja tutaj nie mam czego szukać. Czy to wszystko, co tutaj było do obejrzenia? Ojejku, czemu wszyscy idą na mnie? Co ja im zrobiłem? Halo? Tutaj już byliśmy. Czyli w sumie co? Wszystko już obejrzałem w tej mapce, co było do obejrzenia. Wydaje mi się, że tak. Nie wiem. Skoczmy na dół. Przeżyjmy. Ale no...
To oni tu wszyscy pospadali, to ja ich pozrzucałem. Tego ja zrzuciłem stamtąd. To nie wiem, co to jest w sumie, mięso spadło. Dobra, lećmy do następnej mapki. The Museum of History, czyli Muzeum Historii. Jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało, jakie eksponaty przede wszystkim będą mieli do pokazania w Muzeum Historii. Zaczynajmy. Dobra, jesteśmy w Muzeum Historii, tutaj tędy się wchodziło. Tutaj poproszę bilet. O, dziękuję bardzo, tutaj pieniążki dla pana. O nie, przepraszam, za mocno troszkę mi się rzuciło. Tam jacyś są żołnierze. Tutaj jakieś miecze, shurikeny. Co, shurikeny? Shurikeny są nawet w tej grze. Aha, i to już? To jest całe muzeum? Przepraszam was bardzo, a tu są jeszcze eksponaty, dobra. Tam też są jakieś wojaki i oni żyją. Tutaj też są jakieś wojaki. Ej, to jest super zrobione, patrzcie na to. Nie wiem, wezmę sobie łopatę, bo ten tutaj do mnie dymi coś. Dymi tutaj do mnie, ten też do mnie dymi, ten też do mnie dymi, ten też do mnie dymi, aż mu się z czachy dymi. Weźmy kolejną broń. Nie no, to wygląda bardzo fajnie, muszę przyznać. A bardzo fajne muzeum zrobili. Tylko ja bym chciał na przykład to przeżyć, co wy na to? Bo ja tu nie przyszedłem, żeby szukać rozróby, a po to, żeby cię uderzyć z kolby gruby. O nie, ilu ich tu jest? Skąd tyle ludzi w muzeum się nagle wzięło? Ja się pytam, kto normalny chodzi do muzeum? Tutaj wszyscy poszli stamtąd, więc ja mogę sobie tutaj atakować. Dobra, ty tutaj go, klepa, klepa, klepa. Jakieś bronie by się przydały. Uhuhu. Katana! Ziom. Ziom. Zio. Jak ty mnie zabijasz? No co ty kataną tutaj dostałeś 3 razy i już dalej stoisz? Ty umierasz. Ty umierasz. Ilu ich tu jest? Stop, stop, stop przemocy w muzeum. Stop przemocy w muzeum. Niech mi tutaj się nie biją, panowie. Problem tej lokacji jest to, że jest dość mało miejsca. Muszę przyznać, jest wręcz bardzo mało miejsca. Dobra, rozwaliła mi się katana, więc wezmę to. Nie wiem w sumie po co tutaj komukolwiek w muzeum są jakieś sprzęty. Tu jakaś broń powinna jego być. Gdzie ona jest? Nie wiem, ale uciekam. Gitarą cię, ziomek, porobię. <laughs> Jezu, aż ci głowa odpadła, przykro mi. Kolejni! Tutaj dostałeś. No jest na razie easy. Ty z teaserem tutaj. Ujejku, panie. Co pan z zaskoczenia mnie bierzesz? Nie no, jakby naprawdę, ja sobie wyobrażam, że takie sieczki naprawdę gdzieś się dzieją. No wyobraźcie sobie, wbijają ludzie i zabijają się tutaj mieczami, w takim muzeum, wszędzie krew. 9 aż ich zostało. 8 w sumie teraz już. I bardzo mnie to cieszy, że już tylko 8 zostało, ponieważ to będzie kolejna tutaj lokacja, którą uda mi się prawdopodobnie przejść. Zostało mi pół życia, więc to całkiem dużo.
To całkiem dużo. Dobra, jednak nie tak dużo, jakbym chciał, żeby to było dużo. Ta broń jest całkiem w porządku. Stało 5. Fajnie, jakby oni mi jakoś jeszcze pomagali. Czy tu są jakieś lepsze bronie na tamtych? No tak średnio bym powiedział. Że oni chyba nie mogą schodzić, więc ja mogę se... <gasps> Nie. Ale żal. On się przeteleportował przez ścianę. Spróbujmy raz jeszcze. Dobra, panie, teraz już nie będę tu gwiazdorzył, wezmę sobie pieniążki. Jeżeli pan nie chciał wtedy, to teraz ja po prostu sobie je wezmę. Pójdę, pooglądam eksponaty. Tu jakaś dzida, tu jakaś inna rzecz. Tutaj ochroniarz sobie siedzi, tutaj pan... Dzień dobry. Tutaj shurikeny oczywiście, tutaj jakieś burrito, inne pierdółki, z którą bronią warto by było zacząć. Tam panowie sobie zobaczcie. Tutaj siedzą, można też sprintem, tutaj są kolejne bronie. Tutaj jakieś wiosła, miecze, alkohole, piraci, kolejni piraci, tylko jedni byli dobrzy, drudzy źli. O Jezu, jakie wiosło wielkie. A to co to? Jakieś małe mieczyki, większy miecz i pistolet. Więc i tak klasycznie. Gin, śmieciu czarny! Nie, żartowałem. Oczywiście nie mam nic do tutaj ludzi różnego koloru skóry. Wszystkich szanuję. Oczywiście to było takie, wiecie, no chciałem być taki jak w Ameryce. Tam wszyscy przecież są rasistami, nie? A ja taki nie jestem, nie martwcie się. Dobra, chcę to wziąć. Chcę to podnieść! Dobra, problem mam zawsze z tym, że mnie zachodzą od różnych stron i mnie atakują, a ja bym nie chciał być zachodzony od różnych stron. Łoty! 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 O nie, rozwalili mi broń. Dobra, go shuriken. Go zabić. Katanę teraz bierę. Bierę. Wow! Zabijam tutaj wszystkich po kolei jak leci. Boom! Co ty masz w głowie, ziomeczku? Czemu ty żyjesz jeszcze? 4 hity z katany dostałeś i przeżyłeś. O nie, ty też masz broń. Myślisz, że co, że jesteś fajny? Bo broń podniosłeś? Ty też? Uciąłem ci ją. Nie no, gra jest naprawdę O nie, katanę mi zniszczyli. To teraz mieczem cię muszę zabić. Go tutaj, ginąć. Okej, umarłeś. Zapamiętam, że tu leży twoja siekiera. Siekiera motyka, trąba, pomba. Wypadła mi z zębu, plomba. Siekiera motyka, kot i pies. Właśnie odrąbię głowę ci SMS. Jestem upośledzonym śpiewakiem. Prawie tak dużym jak mym ptakiem. Nie wiem, czemu śpiewam, to chyba ta godzina tak na mnie działa. Policyjna rozruba.
Chyba nigdy więcej nie powinienem nagrywać, kiedy jest trzecia, znaczy 1:30. Nie no, żartuję, nie 1:30. Ale 1:20, to już nie żartuję. O nie, patrzcie, oni tu wszyscy weszli, a ja tutaj nie ma żadnej broni. Jak ja mam z nimi walczyć? Dobra, plus taki, że tamci tutaj nie wskoczą. O Jezu, ty też powstałeś z grobu? Dobra, ja uciekam. Nie, szynka to nie był dobra broń do zgarnięcia. To jest na przykład całkiem spoko. Giniesz. Ilu was tutaj do mnie biegnie? No nie za dużo, bym powiedział. Dobra, to giniesz. O nie, uderzyłeś mnie. Ale ochroniarz to w sumie pan mógł. Nawet bym powiedział. Nawet się na pana nie gniewam. Teraz ty dostaniesz, ty dostaniesz. Ty dostaniesz, ty... W głowę! W głowę! Dobra, umarli. Weźmy kolejną tutaj płachtę na byka. Tu ich dużo jest w sumie. Go, go, umarł. Go, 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 go. Okej, tam ktoś już na mnie biegł. No tu jest fajny miecz całkiem znalazłem, patrzcie. Boom! Z wyskoku! Z wyskoku! O nie, coś mnie uderzyło. Z wyskoku! Z wyskoku! Z wyskoku! Kurwa, ale mi jebnął. Dobra, umarł. Uf. Uf. Dobra. Ilu nas zostało? Nie, takim mieczykiem to ja nie chcę się ja nie chcę wojować takim mieczykiem. Trzech zostało, ale tutaj będzie ich kilku. Dobra, umarł. Mięsem dostaniesz, ziomuś. Nie, muszę coś wziąć, bo on teraz leży na ziemi. To jest idealny moment, żeby go zabić. Umarł. Teraz ty tylko zostałeś. No i umarł! Wygrałem! Zabiłem całe muzeum. I dobra, wezmę sobie kasę w nagrodę. No i wychodzę, no tyle. Tyle by było tutaj z kozaczenia w tym odcinku. Ja wychodzę, wziąłem kasę, zabiłem wszystkich. Hue. Do widzenia. Pięknie. Dobra, ziomeczki, na dzisiaj to już by było tyle z Paint the Town Red. Mam nadzieję, że wam się spodobało, bo ja tą grę po prostu uwielbiam. Bardzo fajnie się gra, nawala, zabija, nie ma nic lepszego. No, ta gra nie wymaga nic, po prostu samo się niesie, jest szczęście, jest zabawa. Mam nadzieję, że wam również macie podobne odczucia podczas tego, kiedy gram w tą grę, albo kiedy sami gracie w tą grę. Na dzisiaj to już wszystko. Zostawcie łapkę, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w dół, jeśli wam się nie spodobało, zostawcie suba, koniecznie taki czerwony przycisk tuż pod filmem, zostawcie dzwoneczek na kanale i dużo miłości w komentarzach, trzymajcie się. Pa, pa.